W imieniu Arbiton, BEL-POL i Green Canoe zapraszam Was serdecznie do oglądania wszystkich odcinków z serii Panele winylowe w projektowaniu wnętrz. Wszystkie odcinki będziecie mogli zobaczyć na kanale internetowym Green Canoe i Doradzimy BEL-POL. Miłego oglądania! Dzień dobry z Lubina. To właśnie tu zaczyna się nasza wspólna wnętrzarska podróż. Przed nami pierwsze spotkanie inspirujące z architektami i projektantami. Zaczynamy!
Tak zwany czysty remont.
A, cudownie brzmi. <laughs> Powtórzmy to. Czysty
Czysty remont.
Dużo, słuchajcie, tych korzyści. Komfort i przenikalność i ekonomia.
Wiemy dzisiaj, że w stosunku ogrzewanie podłogowe w stosunku do tradycyjnych grzejników rocznie daje nam korzyści na poziomie od dwunastu do piętnastu procent.
My w ogóle będziemy dla Was na te tematy, o których wspomniałaś, robili oddzielne materiały. Możecie się w najbliższym czasie spodziewać odcinków na kanale na ten temat.